Dzień dobry. Zapraszamy do wysłuchania baśni o powstaniu grodu Iława i jego herbu. W tym roku nasze miasto kończy 715 lat. Wszystkim mieszkańcom życzymy samych wspaniałości. Niech się dzieje pięknie.
Wiele lat temu w obecnej iławskiej krainie rządy sprawował Bogobój.
Wiwat, wiwat! Bogobój sprawiedliwy władca!
Ach, niech żyje Bogobój! Wiwat, wiwat!
Niech żyje Bogobój! Wiwat, wiwat!
Bogobój, sprawiedliwy władca!
Bogobój, sprawiedliwy władca!
Niech żyje Bogobój! Wiwat! Wiwat! Bogobój, sprawiedliwy władca!
Wiwat! Wiwat! Bogobój sprawiedliwy władca!
Niech żyje Bogobój!
Wiwat!
Wiwat! Wiwat!
Bogobój, sprawiedliwy władca!
Bogobój, sprawiedliwy władca!
Wiwat!
Wiwat!
Bogobój, sprawiedliwy władca!
Był sprawiedliwym i mądrym władcą, jak wielu innych chrześcijan. I on pewnego dnia wyruszył na wyprawę do Ziemi Świętej.
Na okres wyprawy rządy przekazał swojemu bratu, Mściwojowi. Lat minęło wiele, a kiedy Bogobój powrócił do kraju, usłyszał same niedobre wieści o rządach Mściwoja. A ten, w obawie przed utratą władzy, Bogoboja podstępnie do lochu wtrącił.
Bogoboja podstępnie do lochu wtrącili.
To skandal. Tak nie może być!
Wzburzyło to wielce rycerzy, którzy pamiętali sprawiedliwe rządy Bogoboja. I pewnej ciemnej nocy, gdy nad grodem przewalała się letnia nawałnica, uwolnili Bogoboja, uśpiwszy przednio strażników.
Pogoń była daremna, nim się bowiem Mściwoj o ucieczce brata dowiedział, byli już daleko. Uciekając, parli przez puszczę nieprzebytą, dopóki konie ich nie niosły.
Zatrzymali się dopiero na polanie zalanej słońcem, pachnącej wonią ziół i lipowym kwieciem.
Nad długim, wijącym się niczym rzeka jeziorem. Tam też postanowiono rozbić obóz, aby solidnie wypocząć.
Wycieńczonego Bogoboja ułożono pod rozłożystym dębem na niedźwiedziej skórze i przystąpiono do budowy szałasu. Gdy inni ciosali pnie, inni polowali w lesie na zwierzynę, a jeszcze inni łowili w jeziorze ryby i raki.
Do roboty! Do roboty! Do roboty!
Ej! Do roboty! Do roboty!
Do roboty!
Do roboty!
Do roboty!
Do roboty! Do roboty!
Do roboty! Do roboty!
Do roboty!
Do roboty? Do roboty!
Do roboty!
Wnet szałas był gotowy. Rozpalono ogień. Bartłomiej zawiesił nad nim kocioł i zaczął warzyć rybną polewkę. Tak pachnącą i smakowitą, że koczującym z trudem przychodziło kontynuowanie pracy.
Wnet wrócili myśliwi i zabrali się do pieczenia upolowanej zwierzyny. W szałasie ustawiono w międzyczasie długi stół z żerdzi. A na nim misę z polewką i pieczoną zwierzyną.
Wszyscy zbiegli się do jedzenia, gdy Bartłomiej zmartwiony zawołał.
Ludzie! Zapomnieliśmy o ławce! Na czym spoczniemy przy stole?
Ale tuż zza głów przybyłych rozległ się radosny głos cieśli Gardzienia.
Nie martw się, Bartłomieju. Jest i ława. Nie tylko do siedzenia, ale i do spania dobra.
Jest i ława!
Jest i ława!
Jest i ława! Jest i ława! Jest i ława!
Jest i ława!
Jest i ława!
Jest i ława! Jest i ława!
Jest i ława.
Jest i ława. Jest i ława.
Wniesiono ją ochoczo do szałasu i rozpoczęto posiłek. Bogobój zasiadł wraz z innymi do posiłku i oznajmił, że tu zamierza osiąść, a na cześć okrzyku, jaki wznieśli, jest i ława, nazywa gród Iława.
Jak powiedział, tak zrobił. Gdy stanął gród warowny, Bogobój miał sen. Zjawiła się Matka Boska z dzieciątkiem na ręku w bogatej szacie i koronie. Usiadła pośrodku bramy między wieżycami i powiedziała doń.
Usiadła pośrodku bramy między wieżyczkami i powiedziała doń: chcę tu zostać.
Tu chcę zostać.
Zbudził w nocy rzemieślników i o świcie nad bramą umieścił herb Iławy.
Tu chcę zostać.
Tak powstał gród i jego herb, istniejący do dziś. A wersja historyczna mówi, że plemię Prusów w czasach przedkrzyżackich założyło na wzgórzu osadę Eylau lub Ilaw. Osada otrzymała prawa miejskie w 1305 roku. To już 715 lat. Pamiętajmy, że to ludzie są wartością miasta.
Ludzie są wartością miasta.
To ludzie są wartością miasta.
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 Czyli my wszyscy nią jesteśmy.
Ludzie są wartością miasta.